Witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z książkami. Jak zwykle w każdym tygodniu wiele się wydarzyło i wiele nowych książek się ukazało. A ponieważ w tej chwili rozmawiamy z osobami, które również książki bardzo lubią i czytają, to pozwolą Państwo, że w dniu dzisiejszym przedstawię gościa, którego znam od, mogę powiedzieć, bardzo dawna. A jest nim pan Tomasz Kumek, którego bardzo serdecznie witam.
Witam serdecznie.
Dziękuję, że zechciał pan przyjąć nasze, że tak powiem, zaproszenie do rozmowy o książkach. Pozwoliłam sobie powiedzieć dlatego, że tak dawno pana znam, bo rzeczywiście to szmat czasu. Jest pan osobą bardzo znaną w Tomaszowie, ale dla mnie jest pan osobą taką, która zawsze książki lubiła, czytała i posiada hobby. A tym wielkim hobby jest z całą pewnością sport i piłka nożna, jak również film, aktorstwo, kino. I to właśnie tak było, że kto do nas tak często przychodził jak pan, to wiedziałyśmy, czym się interesuje, co trzeba było zatrzymać i zostawić, że jeśli złoży pan nam wizytę, to będzie o czym porozmawiać, a jednocześnie mieć dla pana książkę. I w tym momencie wywołam pana do odpowiedzi. Czy nic nie przekłamałam i rzeczywiście tak jest?
Tak, ja nie jestem rodowitym tomaszowianinem, ale moja pierwsza praca zawodowa właśnie wiązała się z książką. Co prawda książkę lubiłem od zawsze, od małego, bo tak się jakoś moje życie ułożyło, ale w Tomaszowie jak zacząłem pracować w fabryce dywanów, byłem kierownikiem świetlicy, to w moich obowiązkach było także prowadzenie biblioteki zakładowej. I tam oczywiście był księgozbiór, później on był przekazany do włókniarza, tam do biblioteki po likwidacji tej świetlicy, ale między innymi były też zakupy nowości i stąd nasza znajomość, przychodziłem, wybierałem ciekawe książki, a wtedy o dobrą książkę było dużo trudniej niż teraz.
Tak.
Także wszystko się zgadza, no a moje hobby to rzeczywiście sport, w którym pracowałem zawodowo i film. Film, kino, szeroko rozumiane, znają mnie bywalcy Tomaszowa z prowadzenia dyskusyjnych klubów filmowych i dziś jeszcze, jak ktoś chce, to na ten temat mogę dużo powiedzieć. Czasami goszczę na przykład na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, gdzie o filmie mam wykłady dla słuchaczy.
Że tak powiem, jeśli chodzi o film, to preferuje pan film zagraniczny, czy lubi pan również polski film?
Trudno powiedzieć, jaki film, czy polski, czy inny. Na pewno polski jest mi bliższy, bo realia tych filmów i ludzie, którzy te filmy robią, czy grają w tych filmach, są łatwo dostępni i więcej o nich wiemy, prawda? Chociaż dzisiaj w dobie informacji internetowej, multimedialnej to wszystko się miesza. Ale rzeczywiście lubię dobry film. Wszystko jedno, czy to jest polski, czy zagraniczny, jakiej by nie był produkcji, jakiego gatunku. Dobry film. No może powiem tak nieskromnie, nie lubię horrorów za bardzo, nie wiem dlaczego, zresztą i książek o tej tematyce też za bardzo nie lubię.
No właśnie, a jeśli byśmy tak, że tak powiem, jeszcze bardziej roztrząsali o tym filmie, to wymieniłby pan jakiegoś bardzo ulubionego aktora z aktorów polskich czy aktorkę?
No tak, oczywiście każdy ma swoje sympatie, prawda, tak jak w życiu osobistym, tak samo w tym życiu takim troszkę obcowania z gwiazdami, z innym światem, ma swoich. I ja na przykład takim gatunkiem filmowym, który bardzo, bardzo lubię i wychowałem się na tym gatunku, myślę, że nasze pokolenie się wychowało, był western. No western to taki bohater, walka dobra ze złem, prawda, wspaniała sprawa i myślę, że nasze pokolenie szczególnie, bo dzisiaj młodzież nie zna westernów, dzisiaj są inne filmy, prawda, ale dla mnie western został, no i John Wayne to jest taki typowy bohater, chociaż lubię innych mocnych mężczyzn, takich, którzy walczyli w imię lepszego świata, prawda, z negatywnymi bohaterami, kończyło się to najczęściej happy endem, choć nie zawsze, bo były i antywesterny, ale rzeczywiście western. A z polskich aktorów, no niezapomniany Zbyszek Cybulski, którego pamiętam z czasów młodości, to był wielki aktor nasz, porównywalny do Jamesa Deana, choćby ze względu na swoją tragiczność w życiu. Także, no i mógłbym wymieniać więcej, ale...
Ja rozumiem. I właśnie <clears throat> te pana preferencje są dowodem na to, że książkę, którą pan jedną ze swoich ulubionych ze swojego księgozbioru przyniósł, to właśnie jest plejada aktorów, którzy w westernach brali udział, prawda? Poza tym ci prawdziwi mężczyźni, którzy byli taką ochroną dla kobiet, prawda? Którzy potrafili bronić. No i rzeczywiście ta wielka walka dobra i zła. Ja, wie pan, wychodząc dzisiaj na nasze spotkanie, akurat oglądałam telewizję i była mowa o festiwalu w Cannes. No a jeśli film, to przywołano rozmowę z panem Janem Nowickim. Bardzo lubię pana Jana Nowickiego jako aktora, a jednocześnie lubię jego wypowiedzi, ponieważ są takie czasami frywolne, bardzo szczere.
Oczywiście człowiek, który kilka razy w Cannes był i właśnie jak opowiada, że to wszystko teraz jest takie przebarwione, kolorowe. On przywołał swój pobyt w Cannes, kiedy pojechał właśnie na festiwal, nie mając smokingu, a wiadomo, że były na pewno wielkie spotkania i kolacje. To pojechał czerwony dywan, to pojechał w smokingu wypożyczonym z teatru.
Czerwony dywan.
I musiał bardzo się pilnować, żeby mu klapa się nie odchyliła, ponieważ tam była naszyta taka jakby wizytówka, że to jest właśnie rekwizyt z teatru. Ale mówi, kapci to ja już nie miałem i pojechałem po prostu zakładając tenisówki. I cóż się okazało, na tamte czasy wzbudzał wielkie zainteresowanie, bo teraz można by było powiedzieć, że to taki trendy tutaj smoking, zresztą panowie często tak występują na tych galach w trampkach, a wtedy jego trampki się okazały takie ważne w tym spotkaniu, chociaż cały był taki elegancki. Wypowiadał się tak bardzo szczerze, że właściwie film, cóż, najważniejsze to są te spotkania. Wiem, że z racji swoich zainteresowań prowadzi pan również kluby dyskusyjne. To znaczy, że spotykają się tam miłośnicy kina i opowiadacie sobie o tym, co ostatnio ktoś widział, czy film, który teraz jest na topie.
To znaczy teraz jakby te dyskusyjne kluby filmowe też powoli umierają śmiercią naturalną, dlatego że film każdy jest dostępny dzisiaj, jeśli nie od razu po premierze, to nawet przed premierą przecież w internecie można go ściągnąć, obejrzeć sobie. A kiedyś siłą dyskusyjnych klubów filmowych było to, że w tych klubach wyświetlano filmy, które z różnych względów, także ze względów cenzuralnych, bo przecież istniała kiedyś w PRL-u cenzura, może nie wszyscy młodzi widzowie o tym wiedzą, wchodziły na nasze ekrany, ale były dopuszczone te filmy do wąskiego rozpowszechniania w dyskusyjnych klubach filmowych i tam wyświetlany był dany film, przed filmem była jakaś tam stosowna prelekcja o filmie, o twórcach tego filmu, o aktorach, a po filmie bywały dyskusje, choć nie zawsze, bo siłą tego było, że jak ktoś wiedział coś o filmie i obejrzał film, to później w swoim gronie mógł sobie podyskutować, jego horyzont się rozszerzał i w ten sposób te dyskusyjne kluby filmowe funkcjonowały. U nas były też trzy takie dyskusyjne kluby filmowe w Tomaszowie. No teraz siłą rzeczy, tak jak powiedziałem, zmarły śmiercią naturalną z braku zainteresowania, choć czasami rzeczywiście